W dniu dzisiejszym w firmie Proinvest odbywa się szkolenie dla rolników, którzy uczestniczą w programie Restrukturyzacja Małych Gospodarstw sto tysięcy złotych. W ramach tego programu uczestnicy byli zobowiązani do ukończenia szkolenia, między innymi szkolenia z pozyskiwania klientów, w tym pozyskiwania klientów przez internet. Zapraszamy wszystkich serdecznie na kolejne spotkania, jeżeli jeszcze nie uczestniczyliście w tych szkoleniach.
Witam, nazywam się Aleksandra Kęsy, jestem pracownikiem firmy Proinvest. Dzisiaj prowadzę szkolenie poszukiwanie klientów i utrzymanie klientów przez internet. Nasza część szkolenia, którą ja się zajmuję, tworzymy ulotki reklamowe, tłumaczę rolnikom, jak ważny jest ten nowy kanał sprzedaży, czyli kanał promocji, czyli internet, me- media społecznościowe oraz różne strony internetowe. Omawiamy kanały sprzedażowe, takie jak zwyczajne targowice, e, bazarki. Natomiast również pokazujemy promocję przez internet, czyli tworzymy strony internetowe, portale społecznościowe i na końcu szkolenia mamy część praktyczną, czyli nasi uczestnicy szkolenia e, tworzą swoje ulotki reklamowe, w którym promują swoje gospodarstwo, pokazują swoje, przedstawiają swoje produkty, które mają na sprzedaż, czyli owoce lub zboża. Dzięki takiej ulotce, którą tworzą nasi rolnicy, mają większe możliwości sprzedaży swoich produktów e, rolnych. Oprócz w okolicy również to idzie na całą e, Polskę, na różne, tak jak już mówiłam wcześniej, e, portale społecznościowe, gdzie jest promowane po prostu dalej.
Na moim profilu, na szkoleniu będę mówił o definicji klienta, jakie mamy typy klientów, jakie mamy metody pozyskiwania klientów, te tradycyjne i te nowoczesne, jak możemy przez social media po prostu znaleźć klienta, jakie to jest efektywne i jak ważne w dzisiejszych czasach.
Dzień dobry, nazywam się Kinga Gęsy. U nas w biurze zajmuję się integrowaną produkcją. Na szkoleniu będę omawiać notatnik, czyli tą książeczkę, którą Państwo muszą wypełniać w każdym roku, przy każdej uprawie, bo jest potrzebne to do kontroli, oraz o płodozmianie, ponieważ nie wszystkie uprawy mogą być po sobie, tak jak są w uprawach rolniczych, oraz o przygotowaniu pomieszczenia na opryski, na nawozy, o szafce, o apteczce. My to wszystko podajemy przy tym wypełnianiu oraz ogólne informacje, które mogę Państwu przekazać. Należy również pamiętać o aktualnych badaniach gleby, które wykonuje się co trzy lata. Do sadowniczych jest potrzebna podstawa, jak i zarówno próchnica, oraz do rolniczych podstawa i zależy od jakiej uprawy, ale też będzie potrzebny azot, który się wykonuje co roku. Wykonuje się go również w woreczki foliowe, żeby ten azot się tam utrzymał, a reszta może być zwykłe pudełeczko, które u nas w firmie też przekazujemy. Warto również pamiętać o atestacji opryskiwacza, żeby też było aktualne badanie, bo to też jest potrzebne i przy kontroli również na to zwracają uwagę. Tak samo jak wspominałam o kontroli, jest robiona co roku Bo potem jest certyfikat, który jest potrzebny do różnych programów, jeżeli ktoś brał udział, jeżeli nie, no to ogólnie e, musi to być. Także trzeba o tym również pamiętać. U nas w firmie również zajmujemy się zgłoszeniem upraw do integrowanej produkcji roślin. Zgłaszamy uprawy co roku, w zależności jaka to jest uprawa. Jeżeli jest to e, uprawa rolnicza, czyli zgłaszamy ją przynajmniej tym minimum miesiąc przed siewem. Sady od lutego, od stycznia do marca zgłaszamy.
Dzień dobry, nazywam się Piotr Cielecki. Na dzisiejszym szkoleniu będziemy omawiać kwestię prowadzenia ewidencji przychodów i rozchodów w gospodarstwie. Ewidencję taką należy prowadzić za pomocą narzędzia do oceny ekonomicznej gospodarstwa rolnego. Jedną z istotniejszych kwestii omawianych na dzisiejszym spotkaniu będzie dokumentowanie zakupionych maszyn z dotacji. Będziemy przypominać beneficjentom o tym, że dla poprawnego rozliczenia się z programu należy okazać się fakturami wraz z potwierdzeniem przelewu.
Dzień dobry. Właśnie tutaj koleżanka przyjmuje próbki ziemi od klienta. W naszej firmie prowadzimy badania gleby. Możemy zrobić je tutaj na miejscu, jak również dojechać do państwa, pobrać u państwa próbki w gospodarstwie. Wyniki są otrzymywane w ciągu jednego dnia roboczego. Robimy badania podstawowe, fosfor, potas, magnez, jak również badania azotu, zawartości materii organicznej w glebie, węgla organicznego, jak również P H. W naszej firmie również prowadzimy atestację opryskiwaczy. Atest nowego opryskiwacza, jeśli kupują Państwo nowy, posiadają przez pięć lat. Kolejna atestacja jest ważna trzy lata. Prowadzimy atestację u Państwa z dojazdem, jak również możemy to przeprowadzić u nas na firmie.